Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W X pięć dwadzieścia pięć D xDrive z dwa tysiące siedemnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Pod maską tego samochodu znajduje się dwulitrowy silnik diesla o mocy dwieście trzydzieści jeden koni mechanicznych. Samochód posiada adaptacyjne reflektory diodowe oraz dwudziestocalowe obręcze aluminiowe. Samochód jest w kolorze smolista czerń metalik. Posiada ośmiostopniową automatyczną skrzynię biegów. Wewnątrz widzimy fotele sportowe, regulowane elektrycznie, z tapicerką skórzaną w kolorze jasnym. Duży ekran nawigacji Professional, ogrzewanie foteli przednich, klimatyzacja automatyczna dwusferowa, przełącznik zmiany trybów jazdy. A przebieg naszego samochodu to czterdzieści dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt dwa kilometry. Tylna kanapa z mocowaniami Isofix oraz podłokietnikiem dla pasażerów z tyłu. Samochód ma przyciemnione tylne szyby. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie. Dodatkowa półka ułatwiająca na przykład zakładanie rolek czy też butów narciarskich. Pod spodem dużo miejsca dodatkowego. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego dwieście cztery. Zapraszam również do kontaktu z doradcami oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.